Perełki polskich producentów radioodbiorników w PRL-u można było podziwiać przez ostatnie miesiące w Muzeum Regionalnym w Dębicy. Była to już druga wystawa z bogatej kolekcji księdza Ryszarda Piaseckiego, proboszcza parafii świętej Jadwigi.
To jest druga część wystawy. Pierwszą w ubiegłym roku mogliśmy oglądać, to były radioodbiorniki przedwojenne. Tą wystawę dwójkę, którą przygotował ksiądz prałat Piasecki ze swojej kolekcji, bo są to radioodbiorniki z jego prywatnej kolekcji, no, prezentowaliśmy przez ostatnie 5 miesięcy.
Wśród prezentowanych eksponatów znalazły się odbiorniki radiowe Pionier, Szarotka czy Tatry. Najstarsza była Aga z Dzierżoniowa, zaś najmłodszy Wirtuoz z Warszawy. Największe odbiorniki produkowane w PRL-u ważyły nawet ponad 20 kg i były traktowane jako meble.
Tutaj na tej wystawie mogliśmy zobaczyć przekrój tego, co produkowała Polska w trudnych czasach powojennych i nie mamy się czego wstydzić, mimo że brakowało wielu rzeczy, jednak potrafiliśmy wytworzyć znakomite odbiorniki radiowe, które służyły społeczeństwu polskiemu w tamtych trudnych 50. i 60. latach.
Na wystawie podziwiać można było ponad 50 lampowych odbiorników radiowych wyłącznie polskiej produkcji z lat 1946-66 oraz instrukcje i programy radiowe z lat 50. XX wieku. Ekspozycję z dużym sentymentem oglądał burmistrz Mariusz Szewczyk.
Podoba mi się bardzo z tego względu, że niektóre odbiorniki widziałem, jak byłem młodszym. Myślę, że znajdują się jeszcze w niektórych gospodarstwach i myślę, że tak jak ksiądz tutaj proboszcz zalecił, żeby je odrestaurować i słuchać, także myślę, że wielu, wielu znajdzie się takich, którzy pewno zdobędą te odbiorniki i zadbają o to, żeby, tak jak tutaj niektóre są na tak zwanym chodzie i będziemy je dalej słuchać jako już odbiorniki muzealne.
W sumie w swojej kolekcji ksiądz Piasecki ma około 300 egzemplarzy tych kultowych urządzeń. Co ważne, większość prezentowanych na wystawie eksponatów wciąż działa.